W Polsce do 16 roku życia edukacja jest obowiązkowa. Z chwilą ukończenia 16 lat ci, którzy nadal się uczą, a pobierają renty rodzinne, muszą sami poinformować o tym Zakład Ubezpieczeń Społecznych.
Dzieci, które uczą się w szkole średniej, gimnazjalnej, tak naprawdę powinny to zrobić zaraz na początku września, jeżeli uzyskanie tego zaświadczenia jest możliwe, natomiast studenci do końca września. My we wszystkich swoich decyzjach przyznających prawo do świadczenia informujemy, do kiedy prawo do świadczenia przysługuje.
Jeśli formalności nie zostaną dopełnione, ZUS wstrzyma wypłatę renty rodzinnej.
Jeżeli złoży nam aktualne zaświadczenie potwierdzające kontynuację nauki, my ponownie podejmiemy wypłatę tego świadczenia. Jeśli złoży uczeń we wrześniu, podejmiemy od 1 września. Jeżeli student złoży nam w październiku, podejmiemy ponownie wypłatę od 1 października, bo renta rodzinna dla osób uczących się przysługuje uczniom szkół gimnazjalnych, średnich, ponadgimnazjalnych do końca wakacji, czyli do 31 sierpnia 2014 tego roku akurat, a natomiast dla studentów do 30 września, tak jak kończy się tak naprawdę rok akademicki.
Ustawa mówi, że renta rodzinna przysługuje uczącym się do 25 roku życia. Wyjątkiem są studenci ostatniego roku.
Chyba żeby 25 rok życia przypadał na ostatnim roku studiów w szkole wyższej, to wtedy przedłużamy do zakończenia tego roku, ale są też uczniowie, studenci, którzy ten wiek osiągają w okresie wakacji poprzedzających ostatni rok studiów i takim studentom przedłużamy uprawnienia do zakończenia tego roku pod warunkiem, że przedłożą nam zaświadczenie, że przed ukończeniem tego 25 roku życia zaliczyli wszystkie egzaminy, które warunkują rozpoczęcie nauki na ostatnim roku studiów.
Niestety, jak informuje ZUS, często zdarza się, że zaświadczenia nie trafiają na czas. Wówczas nagłe wstrzymanie wypłaty świadczenia jest bardzo niemiłą niespodzianką.